Cześć Wam.
Hejka! Chcemy znów sprawdzić aplikacje, dzięki którym uratujemy troszeczkę jedzenia, ale tym razem nie będzie to jedzenie takie restauracyjne, lokalowe, cateringowe, tylko będą to produkty. W sumie
Głównie warzywa i owoce i trochę chyba nabiał.
może też trochę pieczywa, jeszcze zobaczymy, co uda nam się zgarnąć.
Może. A
Teraz mamy piątek wieczór, chcemy, w sensie piątek późne popołudnie, chcemy coś zgarnąć już z tych piątkowych popołudniowych paczek i myślimy, że w sobotę rano też jeszcze zgarniemy. Chcemy też trochę pogotować z tych rzeczy. Wchodzimy sobie najpierw w aplikację Too Good To Go, będzie i Too Good To Go i Foodsi. No już sobie robiliśmy mały research, jak to teraz wygląda, co się tam pozmieniało i faktycznie się troszeczkę zmieniało.
troszkę się pozmieniało.
Są też sklepy, jak my kiedyś to robiliśmy, to były głównie jakieś lokale, tych sklepów tak za bardzo nie było.
Mhm. Ale kiedy to było? No trochę się już czasu minęło od tego czasu, trochę się to rozwinęło.
Chcemy, bo nie powiedzieliśmy, ile pieniędzy chcemy wydać, osiemdziesiąt złotych na cały materiał, czyli czterdzieści złotych w jednym, w jednym punkcie. E, ogólnie my już sobie to tak wstępnie teraz patrzyliśmy. E, wracam do tego warzywniaka. Pojedziemy po odbiór samochodem. Jesteśmy teraz w aplikacji Too Good To Go, także mam nadzieję, że tu Wam wyskoczy. Między dziewiętnastą a dwudziestą jest do odbioru paczka niespodzianka z warzywami, owocami i nabiałem, ze zdrowe, przy Hubnera, czyli tutaj mamy Żoliborz. No co, rezerwuję. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, zobaczymy. Paczka tutaj była przeceniona z trzydziestu złotych.
W sumie na dychę to dobra cena.
Dobra cena za warzywka i owoce.
Mhm.
No zobaczymy, co będzie. I zamówimy sobie od razu, Biedronka też jest, jest Biedronka, jestem bardzo ciekawa tej paczki. Jak nam się uda, to jutro zamówimy sobie o poranku jeszcze Auchan.
Z Auchan.
Porównamy to troszeczkę. Tutaj Biedronka z trzydziestu sześciu złotych na jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, warzywa i owoce. Też będziemy odbierać po drodze, yy, bo przy Dzikiej. Także też mamy obok siebie.
No to obok siebie praktycznie.
Dobra, rezerwuję to.
Teraz lecimy. Dobra, po chwili zastanowienia się jesteśmy w następnej aplikacji i po sprawdzeniu całej mapy Warszawy mamy dwa punkty obok siebie.
E, przeklikaliśmy.
Tak.
Będzie duża paczka, stoisko z nabiałem, różne produkty spożywcze takie jak mleko, twarogi, masło, jaja, sery, pogotowie witaminkowe. Ta paczka kosztuje aż dwadzieścia pięć złotych, ale jest z pięćdziesięciu.
Sporawo, ale z pięćdziesięciu przeceniona, więc w sumie na połowę.
Trzymajcie kciuki, żeby były jajka, żeby były sery. Masło niekoniecznie, mleko niekoniecznie.
Też się coś z tym zrobi.
No zrobię, ale proszę nie mleko.
Pada.
Pada.
I tak pojedziemy autem.
Wiem, i tak jest do osiemnastej. Dobra, rezerwuję ją. dwadzieścia pięć złotych.
Ziko.
Dobra, jedziemy po odbiór pierwszej paczki. W sumie od razu odbierzemy dwie, bo tamta jest do osiemnastej, a paczka obok jest od osiemnastej. Paczkę z Biedronki możemy odebrać kiedy chcemy. Potem mamy chwilę przerwy do dziewiętnastej. W aplikacji Foodsi można też zamawiać teraz z opcją dostawy, co jest dla mnie bardzo ciekawe. I jak sobie przeglądałam, to nie wiem, czy nie stestuję i nie zamówię kiedyś jakichś kosmetyków czy czegoś takiego. Jest też sporo w tej aplikacji różnych kwiatowych rzeczy, jakieś kwiaciarnie przeróżne, różniste.
Nawet chyba kwiaty z Leroy są, jak się nie mylę.
E, w tu... E, tak, ale nie wiem, czy to nie było akurat w Too Good To Go i ona na przykład mi się wyświetliła wczoraj, a dzisiaj już nie. Czyli to wiecie, też jest bardzo, bardzo różnie. Właśnie ta Biedronka, Auchan, to są dla mnie zaskoczenia, bo tego nie było. Fajnie, bo są żabki, ale wiecie co? Troszeczkę um, dla mnie minimalny minus tego jest taki, że na przykład żabka nie ma podziału też na wegę. Mógłby być. Plus fajnie by było, jakby piekarnie dawały, niektóre miejsca tak jak mają, nie mówię, że wszystkie, ale jakby na przykład piekarnie miały podział paczka słodka i słona.
A czy swego czasu Żabka nie miała swoich paczek?
I miała, ale pamiętasz, jak to było wtedy?
Było ciężko dostępne, ale oni wtedy mieli podział.
Tak, wtedy był. W ogóle dajcie znać, czy kiedykolwiek w apce z Żabki, jeśli korzystacie, udało wam się zgarnąć paczkę, które oni kiedyś mieli, bo oni mieli te paczki i był wtedy podział, że też była właśnie wege.
To było w starej jeszcze aplikacji żabkowej, można było te paczki sobie zamówić, bo je trzeba było wcześniej też za, zaklepać, tak jak w tym, i można było odebrać.
Mhm. Zaklepać, tak, no.
Ja je widziałem gdzieś, że w Rybniku to na pewno były.
W Rybniku jak byliśmy, to były faktycznie, bo w Warszawie nam nie wyskakiwały.
Nie, na drugim końcu Warszawy też kiedyś widziałem, ale to już raz widziałem, a potem wszystko było niedostępne.
Z takich rzeczy, co jeszcze wam powiem, na pewno na plus jest to, że teraz niektóre punkty mają bardzo długie szczebelki odbioru. W sensie to nie jest tak, że jest ta godzina. Restauracje z reguły tak, bo lokale jednak dają swoje produkty pod sam koniec dnia, ale są piekarnie, które mają na przykład przez połowę dnia odbiór, jakieś Starbucksy, stacje paliw, sklepy mają na przykład przez prawie cały dzień. Oczywiście musicie sobie tą paczkę zaklepać. Także no, jedziemy.
I znowu służbowym samochodem.
Jest to. Dobra, jesteśmy pod halą marymoncką. Łukasz zostaje w samochodzie, bo nie wiemy, czy tu możemy czekać. A ja was zabieram ze sobą. O, nawet znalazłam miejsce, gdzie idziemy, bo to chyba jest tutaj. Odebrałam paczkę. Mam już, zaraz wam ją pokażę. W sensie potem wam ją pokażę, bo mamy do odbioru jeszcze jedną. Także ja na razie idę zanieść tą do samochodu i jak się okazało, warzywa i owoce są w jednym miejscu, a sklepik z nabiałem jest troszeczkę dalej. Jest tam mega dużo nabiału. W ogóle jak wyszłam, to bardzo ładnie pachniało serami i widziałam tam sery takie też a la korycińskie. Powiem wam, ciężka jest ta paczka, ale widzę nabiał, który lubię, bo jest naturalny. Także no ciekawie, ciekawie. Odebrane i zaraz pójdziemy po drugie, ale jeszcze chwilka. Dobra, przeczytałam, że jest tutaj coś takiego, przyjechałeś wcześniej, odbierz teraz. Także idziemy do piekarni. Ja jestem bardzo ciekawa tej z piekarni. My już wstępnie sobie zobaczyliśmy tą nabiałową. Tutaj w ogóle na hali marymonckiej jest bardzo dobra gruzińska piekarnia. Bardzo dobra gruzińska piekarnia. Można też u nich zjeść chinkali. Ja niekoniecznie wiem, gdzie mam iść, ale chyba idę dobrze.
Że jeszcze chwilka. Teraz się w ogóle dowiedziałam od tej pani, że nie każdy ma tą opcję w aplikacji podobno, żeby odbierać wcześniej. Ale ja miałam, także ją kliknęłam i powiem wam całkiem spoko. Ja nie pamiętam, ile myśmy za tę paczkę dali, chyba piętnaście złotych. Jest bagietka, są fajne rzeczy. Jest jakaś e, chałka, nie chałka, przepraszam, rogalik maślany. Wygląda to dobrze. Produkty, które lubimy i nie ma niczego takiego, że jest mięsne, jest słodkie. Akurat super trafiliśmy i myślę, że coś fajnego z tym wymyślimy na bank. Chociaż przyznam wam, że ja dzisiaj piekłam chleby. Ale no nic, to też zjemy. Tym bardziej, że pieczywo można mrozić. Także jak macie nadmiar pieczywa, to mrozimy i można je też wtedy odświeżać fajnie.
A few moments later.
Tych biedronek w Too Good To Go, bo teraz korzystamy z Too Good To Go, jest całkiem sporo.
Zaparkowane.
My idziemy akurat na dziką, bo mieli paczkę właśnie warzywa i owoce. Ja bardzo żałuję, że Biedronka niedaleko nas miała tylko taką paczkę miksa.
Co tu za dźwięk jest?
Nie wiem, a to brzmi jak jakaś stra.
Ryjebanie.
Ta Biedronka tam ma szyld. A będzie, będzie pewnie gdzieś
Gdzieś tu? I don't know. Może na górze.
tu.
Zobaczymy.
Nie wiem tak szczerze.
A kto go tam wie? Dobra, ogarniemy zaraz.
Ale tam jest coś żółtego.
I co mamy?
Będziemy w domu pokazywać.
Dobra, ale jak za dychę, to?
Jak za dychę, no całkiem okej, no bo mamy borówki. Borówki są drogie, winogrona. Zabawnie to wygląda bez jeden banan, jedno jabłko, ale...
No i co tam? Dobra, sprostowanie było za dwanaście, a nie za dziesięć.
No dokładnie.
To już za drogo.
No ale mamy trzy pomidory, mamy borówki, jednego banana, e, co jeszcze?
Wow. <laughs> Jednego banana. <laughs>
I jedno ogromne jabłko, bo naprawdę jest giga.
Dobra, nie jest źle.
No. W Too Good To Go teoretycznie nie ma opcji takiej, żeby sobie odebrać wcześniej, tak jak było to w Foodsi, ale wpisałam w Google, czy można. I Google powiedziało mi, że teoretycznie można odebrać wcześniej, ale najlepiej skontaktować się właśnie z lokalem, punktem, z którego macie to, ten odbiór. Także jest teraz godzina osiemnasta, osiemnasta dziewięć. Ja przed chwilą dzwoniłam do pani z sklepu Zdrowe przy Hubnera i ona powiedziała tak, jasne, że można odebrać, bo w Foodsi na przykład, jak już zamówiliśmy, to zobaczyliśmy, że oni mieli tą paczkę od osiemnastej, a Too Good To Go dopiero od dziewiętnastej, także pewnie to też stąd oni to zapewne mają już wcześniej przygotowane. Także podjeżdżamy, fajnie, pani powiedziała, że nie ma problemu z odbiorem wcześniejszym, tylko potem po prostu będę musiała o tej godzinie dziewiętnastej zaznaczyć, że paczka została odebrana. I tyle.
Stoję na awariach, czekamy na Adę, bo tutaj nie ma gdzie zaparkować. Ja tu kiedyś miałem montaż na Hubnera Jest tragedia. Jeszcze jak te bloki powstawały, to już tutaj nie było gdzie parkować. Trzeba było się dobrze dogadywać tutaj z ochroną tych, tych budynków, bo pozwalali gdzieś tutaj przy wjeździe do garażu zaparkować, czy tym bardziej jak się busem przyjeżdżało, a nie tylko przyjeżdżało, a nie tylko myśmy tutaj byli, bo tutaj było, nie wiem, z piętnaście różnych busów i nie było gdzie parkować. Jedna droga, która jest drogą dojazdową stricte, bo ona się tam potem kończy, więc to jest tylko dojazdówka, ślepa uliczka. I nawet nie można było, gdy te bloki się budowały, nie można było stanąć e, na chodniku częściowo, bo już były słupki postawione, już był zakaz, nie wolno się zatrzymywać, postojów, niczego. Masakra. To jest, to się nazywa utrudnianie po prostu pracownikom, montażystom, budowlańcom, remontowcom życia. Ale teraz też nie ma tutaj gdzie zaparkować, nawet jak się jest osobówką. Chyba że się ma miejsce postojowe w garażu, no to można sobie wjechać. Jeszcze czekamy, zobaczymy, co tam będzie. Jestem ciekaw, jak ta paczka będzie duża, czy jaka będzie proporcja tam pieczywa, nabiału, owoców, warzyw, bo to miał być taki mix mix. Zobaczymy, jaka będzie proporcja, czego będzie więcej, czy porówno.
Sklep ogólnie fajny, ale paczka mi się wydaje, chociaż ona była za dziewięć dziewięćdziesiąt, więc też nie wymagajmy od niej nie wiadomo ile. Ta jest bardzo w takim stylu zero waste i to mi się podoba. To już wam w domu poka- powiemy, pokażemy.
Cały stół dobroci.
Mamy teraz tutaj rzeczy za sześćdziesiąt złotych i żeby nie było, stwierdziliśmy, że jak już za tyle zamawiamy, to będzie sporo tych produktów, więc czeka nas cały dzień jedzenia, a to jeszcze nie wszystko, bo tutaj mamy sześćdziesiąt złotych, czyli mamy jeszcze dwie dyszki. Nie chcę przekraczać tej kwoty. Jest sporo pieczywa, na pewno nie zjemy go całego podczas tego dnia, bo po prostu jest go za dużo, zamrozimy, także luz.
Za dużo.
Nabiał w dużej części zjemy. I z Biedronki jest ładna jakość e, produktów. Z tego Hubnera, z tego zdrowe, z warzywniaka są produkty, które trzeba zużyć już. Te banany wyglądają jak proszę zamróźcie mnie i zróbcie nana ice cream. Tutaj mamy pomarańczę, która też się prosi, żeby ją już fajnie sobie przerobić. Także ja uważam, że mamy tego całkiem sporo. Dajcie znać, co o tym myślicie. Jeszcze jutro wam pokażemy te rzeczy za dwadzieścia złotych. Jemy kolację, robimy degustację pieczywa z tymi serami. Twaróg jest bardzo dobry, ale mamy tutaj taki ser. Nie mamy pojęcia, bo on jest opisany.
Jest miękki, on jest lekko podwędzany. Mm, ale
Taki kremowy bardzo.
bardzo się rozpływa w ustach, jest bardzo pyszny.
Owczy tutaj też jest przepysznie, bardzo dobre produkty na razie. Ale jutro będzie dopiero cały dzień gotowanie. Teraz tak tylko degustujemy.
A few moments later.
Dobra, wiecie co, ja się czuję, jakbym była teraz w MasterChefie. Po prostu jakbym dostała jakiegoś takiego taska, przerób te produkty. Także robię nam na jutro, na tą sobotę. E, będą z tym twarogiem, z częścią tego twarogu. Kotlety a la ruskie to będzie na obiad. Z serków tych takich smakowych e, zaczęłam już robić Łukaszowi lody, po prostu przełożyłam je do foremek i się mrożą. Tutaj są te kotlety. To jest troszkę moja modyfikacja, bo są zdecydowanie większe, większe niż takie ruskie. Jest w nich koperek, jest twaróg, są ziemniaki, więc praktycznie to samo.
Miałam dodać mąkę, ale dałam jajko. Jest sporo ziemniaka, także trzymajcie kciuki, żeby się nie rozpadły. A tutaj totalna improwizacja sernikowa, bo jest mega szybki sernik. W ogóle zapomniałam go zblendować, więc będzie z grudkami. Jest na tym ta e, brzoskwinia i maliny.
The next day.
Powiem wam, te pieczywo z tej piekarni, z której dostaliśmy, ogólnie jest no spoko sieciówkowa piekarnia. Nie wiem, co ty myślisz.
W porządku, ja wiesz tak...
No taka normalna. Jadło się lepsze pieczywo, ale nie jest złe.
Tak, no.
Takie całkiem, całkiem.
Dobre bardzo. Można polecić.
Fajne te nabiały, które mamy. Owocki, no dzisiaj czeka nas taki, wiecie, dzień jedzenia z tym, co kupiliśmy, żeby to zużywać. A właśnie tutaj ten twarożek mamy wymieszany no z białkiem, żeby jeszcze podbić. Z borówkami i z malinkami, także to będzie coś wspaniałego. Czy my coś wczoraj powiedzieliśmy o tej paczce z Auchan? Ona się tak nagle pojawiła, dosłownie dziewiąta czterdzieści osiem, ja wyszłam dziesiąta z treningu i dziesiąta jedziemy.
Tak randomowo wyszło, ja pojechałem po Adę, żeby tylko trochę czasu nadgonić, żeby nie wracała komunikacją. I stwierdziliśmy, że dobra, jedziemy, bo jest paczka.
A w sumie ten Auchan jest praktycznie mie- przy miejscu, gdzie pracuję, bardzo bliziutko.
No.
Także dziewięć złotych za paczkę z Auchan, będą warzywa, owoce. Ogólnie już mamy dużo rzeczy, nie mam już miejsca w zamrażarce. Także trzymajcie kciuki, żeby to były rzeczy, które my przerobimy teraz w te dwa dni bez problemu.
Można przerobić, no. Tam owoce się w miarę co to ja zjem, ale ten, gorzej z warzywami.
No ja też coś zjem.
No. Co my tu mamy?
Paczka ostatnia z Too Good To Go odebrana, czyli ostatecznie nie wydaliśmy osiemdziesięciu złotych, a siedemdziesiąt i nie będziemy wydawać już więcej, bo po prostu nie chcemy mieć więcej rzeczy, nie mamy już miejsca w zamrażarce.
Ej, o osiemdziesiąt złotych to był nasz limit, więc to nie jest tak, że musimy go wykorzystać.
Chcieliśmy wykorzystać, chcieliśmy, żeby było po czterdzieści tak jakby w każdej aplikacji.
No dobra, ale jak mamy tak dużo produktów, to moim zdaniem jest i tak dobrze. To udowadnia, że można zaoszczędzić na tym trochę.
A tak naprawdę z, z tego Auchan wzięliśmy głównie dlatego, że chcieliśmy po prostu zobaczyć, ile rzeczy można dostać w tym sklepie, jak to w ogóle wygląda. Ta paczka była bardzo tania, bo tylko dziewięć złotych, a mamy dwa selery. W ogóle tutaj zaskoczenie, bo dostaliśmy też taki miks studencki. Mamy wiórki kokosowe. Jest owoc, jest sałata, także super, bo ją na pewno jeszcze zużyjemy. Pieczarki wykorzystamy, myślę, że do kolacji. Ja jestem w sumie zadowolona chyba najbardziej z tej paczki.
Ej, fajnie, bo, bo i ten miks studencki i ten, te wiórki kokosowe to mogą chwilę poleżeć, to się wykorzysta kiedy indziej w jakichś przepisach, więc zarąbiście ogólnie.
Tak, dokładnie. Także teraz my zbieramy się na rower, zabieramy ze sobą jedzonko. Tam będzie super sałatka ta rowerowa, bo ona jest z pomidorem i jest z jabłuszkiem, z tą drugą połową jabłuszka.
Nice.
Z tych ziemniaków mamy te ala kotlety ruskie, bo są ziemniak, no ziemniaki dodaliśmy nasze, ale zużyliśmy ten twaróg, zużyliśmy koperek, zużyliśmy szczypiorek, czyli w sumie wszystko z tamtej paczki już zużyliśmy.
No, ogólnie nie było powiedziane, że nie możemy naszych rzeczy użyć. Jakby nie było w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach tak wyszło akurat, że użyliśmy w większości rzeczy z, z tych paczek, no ale tam sobie dorzuciliśmy.
Użyć. Mhm. Dobra, teraz już my się ogarniamy I zbieramy powoli, w sensie mamy jeszcze kilka rzeczy do nagrania i już powoli wychodzimy, także widzimy się z wami pewnie już jak będziemy jeść ten obiad i potem z jakimiś inspiracjami na kolację. Dobra, szybkie jedzonko, mamy te nasze rzeczy, które uratowaliśmy, tak jak powiedziałam, ziemniaki, twaróg, koperek. Tutaj mamy tą sałatkę, ona teraz jest mega już taka wymieszana, jest to jabłuszko, są pomidorki, ten pomidor w ogóle wygląda jak jakaś, nie wiem, brzoskwinia, coś takiego. No i co, będziemy sobie jeść? Jeszcze wam powiem, to nie jest akurat współpraca na Instagrama, ale mamy nasze pierwsze koszulki rowerowe i po prostu nie mogliśmy się doczekać tej paczki. Mamy je z Holo Kolo i na razie pierwsze wrażenie jest mega pozytywne. W ogóle super materiał jest.
Ja się też pokażę, o. Zarąbista, nie?
Jak
A, mnie pewnie nie słychać, bo Ada ma mikrofon.
ja mam mikrofon, także o, po sobie go przypięłam. W ogóle testujemy nasz nowy sprzęt. Zainwestowaliśmy sobie w e, D J Action.
Action.
Mam nadzieję, że obraz jest fajny. Tutaj sobie patrzę. W ogóle zabawnie jak ja się widzę, no nie? Masz mikrofon. Dobra, jedzmy, bo głodna jestem. Także jemy.
I przymierzamy się do kolacji, a to za chwileczkę ją poda. Narobiła tutaj zapachów. Opowie...
Ja zaraz opowiem o wszystkim.
Opowiesz, opowiesz, bo jak nie opowiadałaś, to aż mi ślinka ciekła. Mam nadzieję, że to będzie jakiś nasz game changer i będziemy coś takiego powtarzać, jeżeli będzie smaczne. Widzę, że już się jarasz na samą myśl o jedzeniu.
No, bo ja to tak wymyśl... Ja to tak wymyśliłam bardzo spontanicznie.
A i klasycznie kepucz na górze musi być.
Tak, kapuś na górze musi być. Także słuchajcie mnie.
Podaj, bo to gorące.
Mieliśmy te pieczarki z Auchan, był ten seler naciowy i była papryka. Ja dodałam cebulę, przesmażyłam to najpierw. Ten chlebek, który nam został, którego nie zamroziłam, bo specjalnie jednego nie mroziliśmy, pokroiłam na kawałeczki i stwierdziłam, mam taką formę, gdzie piekę chleb, więc ułożyłam ten chleb, e, przełożyłam tymi warzywami, dałam trochę sera, który mieliśmy z tego miejsca z serami. Ułożyłam kolejną warstwę tego chleba, przełożyłam znowu tymi warzywami, ułożyłam ostatnią warstwę tego chleba i nałożyłam ser i jeszcze jajuszko. Ogólnie powiem wam, sporo tego jedzenia, sporo tych produktów przerobiliśmy, praktycznie no większość.
Ej, za te pieniądze tyle jedzenia, które nam jeszcze zostało w sumie.
Tak, ja myślę, że za siedemdziesiąt złotych to jest bardzo dużo jedzenia. Dajcie znać, co wy myślicie. Ogólnie ja jestem zadowolona z Foodsi Too Good To Go. Spoko, proces odbioru jest bardzo szybki, proces zamawiania jest szybki.
Często da się nawet szybciej odebrać z tego, co zauważyliśmy.
Tak.
Pamięć na karcie nam się skończyła.
Again. Już nam się to...
Yy, nie pamiętam, na czym, my, na czym stanęło.
Ostatnio mamy tak karty zapełnione. Obie aplikacje mają kilka punktów, które są i w tej, i w tej aplikacji, ale na przykład godziny odbiorów się różnią. Ale jest też sporo tak, że na przykład zauważyłam, Foodsi ma też tą opcję delivery i tam możecie sobie nawet jakieś kosmetyki dziewczyny zamawiać. Ja na przykład chyba będę kiedyś próbować czegoś zamawiać, ale są też inne rzeczy. Widziałam nawet jedzonko dla piesków. Dobra, ale nie przedłużajmy już tego, jedzmy.
Tak, bo nam stygnie jedzenie.
Tak, także jedzmy i w tym filmie to już na tyle.
I... Więc tradycyjnie, jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczkiem, wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!
Pa!